Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj opowiem wam o komiksach o Scarlet Witch, które warto przeczytać przed premierą serialu WandaVision na platformie streamingowej Disney plus. Ale zanim o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. No i do znudzenia jesteśmy o taki malutki krok od pięćdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu pięciu subskrybentów, dlatego jeżeli twój przycisk subskrybuj świeci się na czerwono, no to zmień to proszę, a my lecimy z materiałem. Wanda Maximoff to ikona komiksów wydawnictwa Marvel. Swoją karierę zaczęła w drużynie Magneto, jednak później zmieniła drużynę na Avengers. Scarlet Witch należy do dwóch największych serii Marvela. Jest mutantem i Avengerem. Dodatkowo w komiksach Wanda jest Nexusem Ziemi sześćset szesnaście. Nexus to niezwykle silna postać, która może swoimi mocami zmienić rzeczywistość, a nawet przepływ czasu. Teraz, kiedy rozpoczyna się czwarta faza M C U, Scarlet Witch stanie się jeszcze ważniejszą postacią, o ile nie najważniejszą. Serial WandaVision wkrótce będzie miał swoją premierę i sądząc po zwiastunach show zobaczymy pełną moc Wandy. Aby przygotować się i lepiej poznać mutantkę, przygotowałem listę komiksów, które warto przeczytać przed rozpoczęciem seansu z WandaVision. No i uwaga na malutkie spoilery dotyczące fabuły komiksów. West Coast Avengers numery pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem. Historia o nazwie Ciemniejszy niż Szkarłatny zaczyna się w zeszycie numer pięćdziesiąt jeden West Coast Avengers Johna Byrne'a i opowiada historię Wandy walczącej ze stabilnością jej mocy i pogarszającym się stanem psychicznym. Powoli popadała w obłęd po tym, jak Mephisto, powiedzmy, że ze względu na spoilery, porwał jej bliźniaków. Scarlet Witch odwróciła się od Avengers i zaczęła ich męczyć, dopóki na scenę nie wkroczyli Magneto i Quicksilver. Historia zaczyna się epicko, lecz jej zakończenie pozostawia wiele do życzenia. Byrne opuścił projekt przed jego ukończeniem z powodu sporu z wydawnictwem Marvel. Kolejny pisarz szybko zakończył historię, w której Magneto więzi Avengers w kuli rzeczywistości i ucieka z dziećmi. Mimo takiego zakończenia jest to jeden z ciekawszych komiksów pokazujących ewolucję mocy Scarlet Witch. Scarlet Witch dwa tysiące piętnaście. Scarlet Witch nie doczekała się porządnej solowej historii aż do dwa tysiące piętnastego, kiedy James Robinson wziął się do roboty. W komiksie podążamy przez świat za Wandą i duchem jej mentorki Agatą Harkness w poszukiwaniu odpowiedzi na jej popsute moce. Komiks odkrywa przed nami długotrwałe efekty używania mocy przez Wandę, jak również jej skomplikowane relacje z rodziną. W jednym z komiksów zastanawiamy się wraz z Wandą na temat magicznego pojawienia się jej dzieci, Wiccana i Speeda. Inny numer pokazuje walkę Wandy z jej bliźniakiem Quicksilverem.
Seria z dwa tysiące piętnastego jest konieczna do przeczytania, jeżeli naprawdę chcesz poznać, kim była Wanda Maximoff. Young Avengers Children's Crusade. Tommy i Billy, lub jak wolicie Speed i Wiccan, starają się odkryć tajemnicę swojego pochodzenia. Dzieciaki są bliźniakami, widzą swoje dusze jako bliźniacze, lecz każdy ma innych rodziców. Po długich poszukiwaniach Tommy i Billy dochodzą do wniosku, że ich matką jest Wanda Maximoff i postanawiają ją odnaleźć. Niestety Avengers też jej szuka, ponieważ uważają, że jest zbyt niebezpieczna i musi zostać pojmana. Wszystko się komplikuje, gdy dowiadujemy się, że Wanda jest w Latverii i ma zamiar poślubić doktora Dooma. Ze zwiastunu i plotek dotyczących serialu wiemy, że bliźniaki pojawią się w serialu WandaVision. Jako założyciele grupy Młodzi Avengers będą bardzo ważną częścią przyszłości M C U, więc radzę bardzo uważnie przeczytać ten komiks. Avengers Disassembled. Historia Briana Bendisa z dwa tysiące czwartego jest tym, czym jej tytuł. Drużyna Avengers rozpada się na kawałki. W centrum tych wydarzeń jest Scarlet Witch pod wpływem kontroli umysłu. Kiedy Kapitan Ameryka zrywa z nią, Wanda traci całkowitą kontrolę. Tymczasowo sprzymierza się z doktorem Doomem, doprowadzając do śmierci Hawkeye'a i Visiona. Ostatecznie Magneto wprowadza Wandę w śpiączkę i obiecuje jej pomóc. Ta historia to podwaliny pod najsłynniejszą historię o Scarlet Witch, House of M. House of M. Scarlet Witch zmienia rzeczywistość w nadziei, że każdy będzie szczęśliwy. Magneto włada Genoszą i staje się władcą absolutnym mutantów. Carol Danvers staje się Kapitan Marvel. Steve Rogers jest starym weteranem wojennym, a Spider-Man szczęśliwie żyje z Gwen Stacy. Jedyne, czego chce Wanda, to odzyskać swoje dzieci. Wolverine, który zauważa, że świat się zmienił, namawia grupę mutantów, aby skonfrontować się ze Scarlet Witch i namówić ją do odwrócenia tego, co zrobiła. Niestety nie wszystko idzie zgodnie z planem Logana, co kończy się najbardziej ikonicznym panelem, jaki widziałem w komiksach, czyli No More Mutants. Pozornie świat wraca do normy, jednak większość mutantów straciła swoje moce, a Wanda zniknęła, więc nikt nie może tego naprawić. Wielu fanów teoretyzuje, że przynajmniej część serialu będzie bazowała na historii z House of M. Vision i Scarlet Witch numer jeden i dwa. Najsłynniejszym romansem Wandy jest bez wątpienia Vision. Po ślubie wzięli przerwę, aby wystąpić w limitowanych seriach z osiemdziesiątego drugiego i osiemdziesiątego piątego. Komiksy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego pokazują ich historię jako małżeństwo, jak również relacje Wandy z rodziną. Wanda i Vision pomagają herosowi Whizzerowi, który podaje się za ojca Wandy.
Para decyduje się mu pomóc, mimo iż wiedzą, że kłamie, a seria z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego pokazuje, jak Wanda i Vision zakładają rodzinę. Przeprowadzają się na przedmieścia, gdzie użerają się z sąsiadami. Wygląda na to, iż serial będzie czerpał inspirację z tego drugiego tomiku. W zwiastunie widać scenę kolacji z raczej niemiłymi sąsiadami. Scena z Halloween też jest wyciągnięta z tej historii. Czy czekacie na serial? Ile z wyżej wymienionych komiksów już przeczytaliście, a ile macie do nadrobienia? Jak zwykle dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.